Halo, halo, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i tak, dobrze widzisz, nie jestem już na swojej wyspie, bo wy nie macie pojęcia, co jest obok mojej wyspy. Jest w ogóle... Dobra, od początku, jest dużo powodów, dlaczego postanowiłem zrobić bazę na wodzie. <laughs> Jeden. Baza na wyspie jest po prostu głupia. Nie mam jak tam wchodzić bez psucia... Bez popsucia wyglądu wyspy latającej. Numer dwa. Obok, pod moją wyspą, w tych bagnach co były, tam są jakieś moby, których w życiu nie widziałem. Jak ja je pierwszy raz zobaczyłem, to prawie padłem na zawał. Numer 3. Demon owce. Tak dobrze słyszałeś, demon owce. Więcej nie powiem. Ja przez ostatnie kilka dni, jak gram w Minecrafta, bez nagrywania, ja próbowałem pomyśleć, jak zrobić swoją bazę, gdzie, żeby nic mnie nie atakowało, żebym miał spokój od wszystkiego i postanowiłem zrobić bazę na wodzie. Więc no. I zrobiłem sobie plecaki, dlatego nie mam swojej klaty, bo ten plecak niosłem, bo nie mogę przenieść wszystkich itemów naraz. I teraz właśnie wrócimy się po moje rzeczy, po resztę moich rzeczy na tą wyspę. Plecaka nie wziąłem, jestem głupi. Ja zrobię tutaj skrzynię już. Ja chcę zrobić swoją bazę na wodzie, żeby wyglądała tak, że to jest po prostu domek na wodzie, nie? Nie mam drewna. Jezus Maria. Skąd ja mam ci wziąć drewno teraz? Ja na tą wyspę nie idę. Dobra, to szybko idę po drewno i zrobię sobie skrzynię, żeby wziąć ten plecak i przynieść już wszystko, co mam. Moim zdaniem baza na wodzie to jest o wiele mądrzejszy pomysł niż baza na latającej wyspie. Bo jak ja mam się dostać na tą wyspę, jak nie mam Backfire Cannona, bo mój Backfire Cannon lada chwila może się skończyć. Jak ja mam się dostać na tą wyspę bez psucia wyglądu tej wyspy? O, widzicie? To jest demon owca. Widzicie? Widzicie? Ona idzie na mnie jak mob, nie? Ona jest demon... Ja ją zacznę bić i zamienię się w demonowcę. Widzicie? Ja prawie na zawał padłem, jak to pierwszy raz spotkałem, bo ja nie wiedziałem, co na mnie krzyczy. No jeszcze stal mi dropnął, no nie wierzę. <laughs> Cześć mały zombie, co tam u ciebie? No się sam zabił, ja tylko się blokowałem. Nie było Minecrafta przez taki trochę dłuższy czas, bo po pierwsze zrobiłem sobie tą małą przerwę. Dobra, nie chcę mi się tego drzewa ścinać. Pewnie wszyscy mnie znienawidzicie przez to, że drzewo zostawiłem latające, ale nie chcę mi się go ścinać, bo jak ja mam to ściąć bez tricapitatora? Ale mam już wystarczająco dużo drewna na razie. Idę zrobić sobie skrzynię i idziemy po resztę moich itemów, co zostawiłem na tej latającej wyspie. I wam pokażę te moby, co się wprowadziły obok mnie. Pa, widzicie? A to są demon świnie. Już widać, bo one idą do mnie jak mob.
Można rozpoznać te właśnie demon te, jak idą do ciebie jak zombie, nie? Nie wierzę, szkielet mi się zrespił na mojej bazie. <laughs> No co za typ? Co ty tu robisz? Jak ty się tu dostałeś? A to jest jakiś Blast of Wither Lifesteal. Naprawdę? Nie dość, że szkielet się zrespił, to jeszcze jakiś Dark Skulls, Rare Ronin. Boże! Ej, no nie gadaj, że ja tu umrę, nie? Ej, no what? Naprawdę? Musisz być na mojej wyspie? Come on. Giń! No. Masakra. Nie dość, że szkielet tu się zrespił, to jeszcze jakiś wykoksowany. Hey. Te skrzynie są koloru tego. Ale fajnie. Ha. W ogóle widzicie, ile ja mam diaksów? Ja mam 50 diaksów. Dobra, to jak już tutaj jestem, to zrobię pochodnie. Jezu, co ja robię? Żeby tu się mi już nic nie zrespiło, bo ja nie chcę się tutaj wrócić i potem zobaczyć, jak tu jakiś, nie wiem, golem jakiś gigantyczny, jakiś gigant zombie czy coś mnie tutaj odwiedził. Więc tak, żeby nie przechodzić przez las śmierci, ten co tutaj jest, to po prostu przepłynę dookoła, bo tu jest taki ojej, tu jest taki kanał mały, przez który mogę przepłynąć tu dookoła. I widzicie to tutaj? To czarne tutaj? Tak, to są właśnie te moby, które się tutaj osadziły na moim terenie. To jest niedopuszczalne. Ta mod paczka, ten hexxit cały, to jest po prostu recepta na zawał serca. <laughs> Ta mod paczka, ona jest bez litości. Demon owce, demon krowy, demon świnie, demon kurczaki. Ja teraz, jak będę polował na żarcie, teraz muszę się bać, bo prawdopodobnie krowa, po którą idę, jest demon krową, która chce mnie zabić. W ogóle u was też jest tak gorąco jak u mnie, bo wy nawet nie wiecie, jak u mnie gorąco jest, gdzie ja mieszkam. Jest tak gorąco, dosłownie z piwnicy trzeba było wyciągnąć takie dwa wiatraki stojące małe. I teraz są w moim pokoju i chłodzą, ale to nadal nie starczy. Jakie śmieszne drzewa to są, widzicie? <laughs> To jakich takich drzew jeszcze nigdy nie widziałem. <laughs> Na pewno slimy będą na mojej wyspie. Jak zawsze, bo jeszcze jeden jeszcze powód, dlaczego ja nie chcę mieć tutaj bazy. Bo tutaj slimy się respią nawet jak jesteś na wyspie.
<gasps> No nie! A dobra, dobra, cio. Masakra. Nie wierzę, że zginąłem przed chwilą. Ale dobra, na szczęście mam tutaj łóżko jeszcze zapisane. I respa. Jezu, przestańcie mną odbijać, no. Ogar. Ludzie. Ile rzeczy mi dropnęli. Jakieś kill-off jakiś randomowy. Widzicie tą dziurę tam? Właśnie tam się te moby osadziły. A, i moja... Ja miałem jeszcze teorię, że te backpacki działają tak, że ja mogę je po prostu podnieść i mieć w ekwipunku, tak jak shulker box, nie? Shulker boxy. Ale nie, te backpacki tak nie działają, dlatego musiałem poświęcić i wziąć pojedynczo, więc teraz biorę wszystko, co moje. I idziemy stąd. Ja tych itemów tu jakichś randomowych, które są bezużyteczne, to nie wezmę. Jakieś tutaj, nie wiem, Chain, Helmet, Unbreaking 2, Fire Protection 2, po co mi to jest? Albo to coś, ja nawet nadal nie wiem, w jakim języku to jest napisane. Siodło wezmę. Armor konia też wezmę sobie. Useless. Backfire Cannon! Mogę naprawić swój Backfire Cannon teraz. Abyssite Chestplate. Diamentowy Horse Armor, nice, nice. And useless. Uncommon. No, useless. No, jak się wala? Useless. Useless. To sobie wezmę i useless, okej. Czy ja coś tutaj mam? Łóżko wezmę. Dobra. To wszystko. W ogóle naprawię swojego Backfire Cannona. A jeszcze jeden uncommon mam. O! To jest ten. Totem nieśmiertelności, tylko że Angel Heart Vial no się nazywa. Ja takich kilka mam. No to są po prostu te totemy nieśmiertelności. Dobra, więc you can't equip a backpack while... Aha, okej. No tak, bo ten backpack idzie na slot chest plate'a, więc no. Czy to wszystko? Chyba. Możemy iść. Teraz idę wam pokazać te monstery, co się tam u mnie wprowadziły. Ja tutaj zrobiłem sobie mały most z dirta, żeby wejść sobie na to drzewo i spojrzeć na to, co się u mnie wprowadziło. Tutaj 15 creeperów mi wybuchło, tutaj demonowce były, no jest najgorsze miejsce, jakie może być na bazę, nie?
Ja nadal się trochę boję tych potworów, bo one ostatnio, jak próbowałem je zobaczyć, to mnie goniły. To jest pająk i owca, nie o to chodzi. Dobra, teraz widzę, że się... Czemu tam w ogóle owca jest? To pewnie jest demon owca. Co to jest za w ogóle czarny ślad? Czy to pokazuje, że one wyszły, te potwory? Ten czarny ślad? Bo ja przysięgam, że tego czarnego śladu tam nie było wcześniej. Wiecie co, ja stąd spadam. Zanim coś postanowi stamtąd wyjść i zacznie mnie gonić i zginę. Więc zanim to się stanie, to ja uciekam stąd. Możecie mi wierzyć na słowo, że tam jest coś, czego nie chcecie zobaczyć. Wygląda... Jest całe czarne i ma białe... Ma... Nie wiem, to wygląda jak ośmiornica, ale jakaś zmutowana. Ma dwie głowy chyba. Ja naprawdę, ja nie wiem. Więc no, porzucamy to przeklęte miejsce i idziemy sobie zrobić bazę nad wodą. Na wodzie. Bo na wodzie nie ma nic, co może mnie zjeść, nie? Oprócz guardianów, ale guardianów w tym terenie nie ma. Co ja chcę bazę zrobić, to tam guardianów nie ma, o to mi chodzi. No ja nie umiem się wysłowić dzisiaj. Tak gorąco jest, ja nie mogę się skupić na niczym. Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Właśnie, gdzie ja jestem? Gdzie ja polazłem? Co ja, gdzie? Co? Co? Ja tu dopiero jestem. Trzeba płynąć tam. Ja... Na pewno ta modpaczka dużo razy mnie przestraszy i zaskoczy, bo to, co ja na razie widziałem, to jest na pewno dopiero początek. Jakieś gigantyczne ośmiornice, potwory, które nagle postanowiły sobie zrobić swoją chatkę tam pod moim domem. Jak się okaże, że coś w wodzie jest, jakiś megalodon albo jakiś lew, nie wiem, jakaś gigantyczna ośmiornica, która chce mnie zjeść, to ja już nie wiem, gdzie mogę swoją bazę zrobić, naprawdę. Mi to nie przeszkadza, jak muszę łódką płynąć, żeby się gdzieś dostać, bo łódką fajnie się pływa. Po prostu klikasz W i czekasz, aż dojdziesz tam, gdzie chcesz dojść. Nie musisz biegać przez lasy pełne kwiatów, które mogą cię zabić w każdej chwili. Ja teraz jak widzę każdą owcę, to mi się wydaje, że ona jest demon, nie? Demon owca, albo demon kurczak, albo demon świnia. Jak się okaże, że w tej mod paczce jest Herobrine, to kończę serię tu i teraz. Bo to będzie już dla mnie za dużo. <laughs> Czekaj, może sprawdzę. Hero. <gasps> Co to jest? Hero, Heroes with the Art. Brian, czekaj. Dobra, z tego co widzę nie ma Herobrine'a, więc jestem bezpieczny jak na razie. Ała, ty chamie jeden. Pa jaki cham strzela do mnie. Ja kiedy indziej posortuję te wszystkie rzeczy tutaj, bo na razie ja po prostu chcę się tutaj udomownić. <laughs> Udomownić, to jest słowo. Więc no, początki mojej bazy wyglądają tak, jak wyglądają. Ja nadal nie wiem, co robi ten Icarus Ring. To wygląda, jakbym mógł tutaj to założyć, nie? Ale ja nie wiem, co to robi. A to? A to jeszcze bardziej nie wiem, co to robi. Bladego po... Co ja kliknąłem?
Świat mi się skraszował. Nie! Nie gadaj, że od nowa będę musiał ten. Powiedz, że autozapis zapisał, błagam. Dobra. Dobra, czyli nie klikać tego znaka zapytania tutaj, bo on wywala grę w kosmos. Więc no. To by było na tyle w tym odcinku. Wiem, nic specjalnego się nie działo. Po prostu w tym odcinku przenosiłem rzeczy tutaj. Ale ten filmik to był bardziej taki update na tym, co się dzieje w mojej serii, w moim świecie minecraftowym, na tej modpaczce. Jest ogólnie bardzo dziwnie, ciekawie. Ja nie wiem, jak ja tutaj przeżyję w tym okrutnym świecie. W następnym odcinku będziemy zbierać materiały, czyli drewno z tamtego lasu, co tam jest. Dobra, jeśli filmik się spodobał, nie zapomnij zasubskrybować, zalajkować. No, więc widzimy się w kolejnym odcinku. Bo boję się tej paczki modów. No dobra, więc widzimy się później, papa.